Dzień dobry, dzisiaj w poradniku pokażę, jak zmienić dźwięk lub piosenkę w Euro Truck Simulator 2. Włączamy grę, musimy czekać. <coughs> Włączamy profil. Jak słyszymy, jest taka piosenka. Klikamy radio i trzeba mieć internet i klikamy radio i wybieramy sobie kanał. Ja na przykład Radio RMF Max. Klikamy dwa razy i czekamy. No i taka piosenka na przykład. Radio Z na przykład. Ładuje się.
Jesteście przejedzeni, dzwońcie 321 321 321, a już teraz można poskakać przy Bobie Sinclairze.
No i jak słyszymy. To jest parę z tysiąc może jest tych. Są różne kraje. To ja dziękuję. I za każdym razem będzie się włączać radio. Dziękuję za oglądanie.